Ok, przechodzimy do zadania siódmego. Przeczytaj teksty. W zadaniach siedem jeden, siedem cztery z podanych odpowiedzi wybierz właściwą, zgodną z treścią tekstu. Zakreśl jedną z liter A, B lub C. I przechodzimy sobie do tego krótkiego tekstu. Najpierw przeczytajmy sobie jego treść, upewnijmy się, że to rozumiemy, a następnie wybierzemy właściwą odpowiedź. John, I've left some money on the kitchen table. Zostawiłem, zostawiłam pieniądze na stole kuchennym. It's for the books Dad ordered. To jest kasa na książki, które tata zamówił. But he will be at work all day. Będzie w pracy cały dzień. The postman will deliver the parcel early this afternoon. Listonosz dostarczy, will, forma przyszła, will deliver the parcel, paczuszkę, early this afternoon. Wcześnie tego popołudnia. Could you please give him the money? Czy mógłbyś dać mu kasę? Mama. Podpisane. I o co prosi mama Johna? Mom asks John to order the books for her. No nie, bo mamy już tutaj, że to tata zamówił książki. Jest dad ordered. Order zamawiać. Także to nie jest to. B. Give dad money for the books. Dać kasę ojcu za te książki. No też nie, bo to tata zamówił, to są książki dla niego. To ona tutaj zostawia kasę i prosi Johna, aby dał pieniądze. Pay the postman for the books. Zapłacić listonoszowi za książki. Czyli odpowiedź C. Ok? Good job. Next. Mamy tutaj jakiś zrzut ekranu, wiadomość. Widzimy yy, kawałek maila. From, patrzymy sobie od kogo do, jaki jest temat wiadomości, to nam zawsze pomoże. Pisze Paul do wszystkich, do jakiejś grupy i tematem jest top secret, czyli ściśle tajne. I tutaj mamy też jakiś obrazek pomocniczy End of the Year Memory Book, czyli jakaś taka książka pamiątkowa na koniec roku, nie? Czyli na zakończenie szkoły podejrzewam, gdzie się wszyscy wpisują, robią sobie zdjęcia i tak dalej. No i zobaczmy sobie treść. Dear all, we are preparing a surprise class photo book with short notes about every pupil. Czyli wszyscy, tak? Drodzy wszyscy.
Gdy zaczynamy maila. To też może Wam się przydać, e, pisząc maila później, nie? To tak można gdzieś użyć do jakichś takich zwrotów przy okazji. We are preparing a surprise class photo book, czyli przygotowujemy taką niespodziankę, surprise class photo book, czyli album ze zdjęciami klasowy, z krótkimi jakimiś tam wpisami, notatkami na temat każdego z uczniów. Pupil to są uczniowie, szczególnie tacy młodsi. If you want, uh, if you want one for your child, the cost is twenty pounds. Czyli jeśli chcesz kopię, jedną kopię dla swojego dziecka, czy tam taką książkę dla dziecka, koszt tego to dwadzieścia funtów. I will collect the money after the meeting next week. I will collect. Collect, zbierać, kolekcjonować, czyli zbiorę pieniądze po spotkaniu, po zebraniu w przyszłym tygodniu. Czyli chyba pisze wychowawca. Don't forget to send a photo of your son or daughter to secret album mail dot com. Nie zapomnij wysłać zdjęcia syna, córki na maila takiego, jakiś adres mailowy. This is also a surprise for the teachers, so please don't say anything about it to Miss Jackson. A to może jakaś, jakiś rodzic pisać, natomiast to jest niespodzianka, surprise dla nauczycieli, więc nic proszę nie mówić o tym pani Jackson. Podpisane tutaj takie pozdrowienie best, czyli najlepszego, tak też można tego użyć we własnym mailu, pisząc Paul Wilson, jakiś rodzic chyba. No i do kogo to było wysłane? This email was sent to. Ta wiadomość była wysłana do rodziców, parents, teachers or students. No, przygotowują sobie książeczkę, photobook, album o uczniach, czyli to nie będą students. To jest niespodzianka dla nauczycieli, także nie teachers, czyli to mamy odbiorców parents, rodzice. Tak? Tu jeszcze było, wyślijcie zdjęcia, send photo of your son, daughter, także wszystko nam tutaj wyjaśnia ta odpowiedź. Good job. <clears throat> seven point three. White Mountain Path. Czytamy sobie tu jakąś, jakiś, e, jakaś tablica informacyjna, jakiś obraz. Take this path only if you have studied the map of the area carefully, have proper shoes, have extra clothes and food in your backpack. Turn back at the first sign of bad weather. Emergency phone number nine one one. Ok, co my tu w ogóle mamy? O co tu w ogóle chodzi? White Mountain Path, czyli jakaś ścieżka, path to jest ścieżka, White Mountain, ok, czyli jakaś biała góra, ścieżka w Białej Góry. No i mamy tutaj tablicę informacyjną, czyli weź tą ścieżkę tak dosłownie, w sensie idź tą ścieżką, tylko gdy, only if you, pod warunkiem, że Znasz mapkę, czy tam przejrzałeś, przejrzałaś, studied, tak? Przejrzałaś, nauczyłaś się tej mapy porządnie, carefully, ostrożnie. Have proper shoes, masz odpowiednie buty, proper, odpowiednie. I have extra clothes and food in your backpack, czyli masz dodatkowe ubrania i jedzenie w plecaku. Nie? Extra to dodatkowe. Turn back at the first sign of bad weather. Zawróć, e, gdy tylko zobaczysz jakieś ślady złej pogody. Nie? Gdy tylko się pogoda zepsuje, na pierwszy sygnał złej pogody zawróć. I numer awaryjny nine one one. Ok, no i teraz the author of this text, czyli co autor ma na myśli, jakie są intencje autora. Recommends climbing in the mountains, offers some equipment for sale, albo gives some instructions. I teraz mamy tutaj do rozpoznania intencje. Co oznaczają te czasowniki w ogóle, nie? Recommends, polecać. Offers, oferować. Gives some, some instructions, podawać jakieś instrukcje. Ok, recommends climbing in the mountains, poleca wspinaczki w górach. No tutaj nie ma reko- żadnej rekomendacji, nikt tutaj niczego nie poleca, tylko bardziej tak ostrzega, nie? Także A nam odpada. B. Offers some equipment for sale, oferuje jakieś wyposażenie na sprzedaż. No nie, tutaj nic nie ma o sprzedaży, o zakupach. I podaje jakieś instrukcje, jak najbardziej, tak? Udziela porad, instrukcji, czyli zrób to, zrób tamto, yy, idź tą ścieżką tylko gdy, także instructions, instrukcje, polecenia. Ok. seven point four. Friday, the fifteenth of August. Today was my last day in Greece. In the morning, I went shopping for souvenirs. I saw a pair of beautiful earrings in one shop. The shop assistant spoke English and he told me how much he wanted me to pay for them. They were quite cheap. I decided to buy them later after looking around the other shops. When I went back to the first one, I got a nasty surprise. This time the earrings cost more than before. I was a bit disappointed. Mia. All right. Tu mamy jakiś pamiętnik, tak? Strona z pamiętnika, mamy piątek, piętnastego sierpnia i Mia pisze: dzisiaj był mój ostatni dzień w Grecji. Rano poszłam na zakupy po pamiątki, souvenirs, pamiątki. I saw a pair of beautiful earrings in one shop. Zobaczyłam parę pięknych kolczyków w jednym sklepie. Sprzedawca mówił po angielsku i bardzo mnie namawiał, żebym je, żebym je kupiła, tak? Chciał bardzo, żebym je zapłaciła za nie. Były dość tanie i zdecydowałem się kupić je później po przejrzeniu, po pochodzeniu sobie po innych sklepach. Gdy wróciłam do tego pierwszego, Miałam kiepską niespodziankę, nasty, taką niefajną, brzydką, kiepską, nędzną wręcz. Tym razem kolczyki kosztowały więcej niż wcześniej. Byłam disappointed, czyli byłam zawiedziona. No i o czym pisze Mia? Mia writes about a present she received in Greece, a change in the price of a product, czy a language problem she had when she was shopping. Ok, czyli pisze o prezencie, który received, otrzymała w Grecji. Ona nie otrzymała prezentu, ona była na zakupach, nie? Także odpada. B. A change in the price of a product, zmiana w cenie produktu. No to chyba już tutaj jesteśmy blisko. B. A language problem she had when she was shopping. No nie było tu żadnego problemu językowego. Ten sprzedawca mówił po angielsku, także no. B. Zmiana w cenie. Change in the price of a product. Także odpowiedź B.